Witam Was wszystkich serdecznie w 110. odcinku Przeglądu Newsów. Zaczynamy. Awatar Istota Wody już wkrótce na Disney+, bo już 7 czerwca. Ale czy jest sens oglądać ten film w domowym zaciszu? Wszak produkcję tę ogląda się dla walorów wizualnych, które nie da się ukryć, są tylko dostępne w kinie. Zapewne obejrzę z ciekawości, bo niestety wersję kinową przegapiłem. Władca Pierścieni otrzyma dużą grę AAA, za którą będzie odpowiedzialny Amazon Games. I to już pierwsza przesłanka zwiastująca tragedię. Druga to to, że będzie to gra MMO i ja już podziękuję. A teraz temat trochę okołogrowy. IBM oznajmiło, że ogranicza zatrudnienie. Część obowiązków pracowników przejmie sztuczna inteligencja. Ostatnio branża technologiczna boryka się z dużymi problemami finansowymi i wiele firm zwalnia swoich pracowników ze względu na globalny kryzys. Rozwój sztucznej inteligencji ma zredukować koszty, ale także zmniejszyć zatrudnienie i trzeba przyznać, że rozwój technologii, zwłaszcza związany z robotyką i sztuczną inteligencją, spowoduje, że maszyny przejmą sporą część pracy, jaką wykonują ludzie. Ubisoft na przykład zaczęło wykorzystywać sztuczną inteligencję do tworzenia interakcji NPC-ów w swoich grach. Temat jest dość ciekawy i bardzo rozległy. Jeśli Was on ciekawi, dajcie znać w komentarzach, to postaram się coś więcej o tym opowiedzieć w osobnym materiale. Unia Europejska daje zielone światło na zakup Activision Blizzard przez Microsoft. Do sfinalizowania całej umowy jeszcze daleka droga, ale już Activision Blizzard ogłosiło, że zainwestuje kasę w europejskie studia, tym także w Polsce. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie newsów. Pozdrawiam i do usłyszenia.